Ej, Dawid, patrz co mam. Wyślij mi blikiem dwie dychy.
O.
Dobra, możesz go sprzedać.
Szybko poszło.
A jak to się stało?
No nie mogę, no.
Nie no.
No bo tej dwójce nie wytłumaczysz, że jak się otworzy że bramka, to żeby już nie klikali.
Widzę debilo.
Ja nawet nie wiedziałem, po prostu przyszedłem odstawić rzeczy i poszedłem.
Ale ty klikasz.
Nawet nie wiedziałem, że wyklikaliście.
On to słyszy i to tylko denerwuje.
Ajajaj, <laughs> XD po prostu.
No bo tej dwójki nie dało.
No to nie lecimy na Diamond chłopaki.
<laughs>
No nie, no, chyba nie.
Chyba nie.
Sprzedawać Yupi? A sprzedam, bo jeszcze dwóch dych nie dostałem, ale zobaczę w sumie.
Żuk jest mega wkurwiony, nie. Nie.
No nie, no nie ma dwóch dych, no. Szkoda.
Nie!
Tak tylko chodzić, nie zdąży do przetrwać.
Yupi. Dobra.
Ty, boombox za 12.
Boombox za 12 to kup 5.
O Jezu, tragiczni ludzie.
Kurde.
O Boże, kupił 4.
Co jest kurwa?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Ale vibe, nie?
Ty.
Ty, teraz żaden pies nam nic nie zrobi.
Czekaj, sprzedajmy jeszcze te dwa klucze może.
Ten pies tu ucieka.
Czekaj, nie starczy. $1 nam zabraknie.
Nie wiem, oni są upośledzeni.
Kurde.
Jeden klucz, jedno ciało.
To kosztuje 7 chyba.
Jak jeden klucz jedno ciało, to za ciało dostał kurwa karę.
Ciało 5.
Żuku, skoczę, jeśli do mnie podejdziesz. Skoczę i nie będzie w ogóle pieniędzy. Więc pierdol się.
No dobra, masz.
<laughs> Nie, nie zabijaj go! Nie!
Co za debil, co za debil.
Sorry, sygnał translator musi być.
Zabij mnie. Zabij mnie. Zabij mnie.
Czemu go nie mogę podnieść?
No nie.
Ja też go nie mogę podnieść.
O Boże.
No nie.
Ja pierdolę. To znaczy tylko jedno.
I brawo, brawo, Fop, brawo.
Dobra.
You did beautiful job so far.
<laughs> Co za debil.
No i chuj, no nic nie będziemy mieli.
Co za tuchedy.
To jest
Ale to jest klip.
I nie dość, że nie dostanie tego transmitera, to jeszcze karę dostanie.
Nie ma klucza.
Ja pierdolę, wy jesteście idiotami.
Większymi od nas.
No większy od nas.
<laughs> Ja tylko dolara tutaj zabraknie. No kurwa.
O matko.
Nie, nie mogę z tym.
Na początku ten dzwonek naciśnij.
Co? Zero?
Smutne.
Co?
Super.
Nie mogę z wami.
Mega, mega.
<laughs> To ty zrobiłeś, kurwa.
Nie, to coś trzeba kupić, żeby się kasa nie zmarnowała.
Teleporter może, kurwa, kup.
4 box.
Jak on kupił 4 boomboxa, to nie wiem.
Co tu jeszcze mamy?
Tu pochodzić, dosłownie zabijesz, żeby móc zakupy wykonać.
Jedno walkie-talkie jeszcze.
<laughs> No kurwa. Ta muzyka mnie niszczy po prostu.
On bierze tą latarę i mu nagle ten paczka na łeb spada.
To by był blunder.
Coś już mówiłem?
To było idealne w sumie, szczerze powiedziawszy. <laughs> Tak by się skończył. To był tak dobry klip wtedy.
To by była wisienka na torcie, gdyby się...
Dosłownie.
Nie mogę, prawie jeszcze jakby on zginął w ten sposób, to byłaby najlepsza runda życia, bo...
Pełny klip. No nie mogę go podnieść. No dobra.
Ale ja czerwony jestem na tym streamie.
Ja pierdolę.
<laughs> O mój Boże, ale to było memiczne w chuj.
Bo czemu?
Nie mogę po prostu.
To by było zajebiste.
To było zajebiste.
Słuchajcie, może przyjaciele są najważniejsi, ale 5 dolarów to 5 dolarów.
<laughs> Stand proud for the $5.
Ja byłem taki...